Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na spacer po rozmaitościach w ogrodzie. W końcu udało mi się nagrać cokolwiek po nieco dłuższej niż zwykle przerwie. Przy okazji dziękuję tym widzom, którzy zainteresowali się powodem tejże nieobecności i z troską pytali, co się stało, dlaczego mnie nie ma i kiedy będą kolejne tematy ogrodowe. Kto chciał, to się dowiedział, a kto nie, to trudno. Tak czy inaczej, dzisiaj jestem i razem przemierzymy rabaty pełni lata. Jest to już takie trochę podsumowanie lipca, ponieważ z przerażeniem obserwuję, jak szybko wszystko przekwita i następują po sobie kolejne zmiany. Z dnia na dzień następuje wymiana kwitnienia do tego stopnia, że to, co normalnie obsypywało się kwiatami pod koniec lata, już teraz zaczyna startować ze swoim pokazem. Szczerze mówiąc, to jestem trochę przerażona <laughs> tym, co będzie dalej, bo jak tak dalej pójdzie, to we wrześniu nie będzie na co patrzeć. No ale cóż, nic na to nie poradzę. Natura rządzi się swoimi prawami i za nic ma książkowe terminy. Nawet nie zauważyłam, kiedy wystartowały już hortensje bukietowe. Przybrały swoje żółto-limonkowe barwy, a wśród nich pojawiła się werbena patagońska z samosiewu. To wszystko, co będzie na rabatach, to są samosiejki, które o tej porze już pięknie przyozdobiły rabaty. Werbeny było tutaj znacznie więcej, ale musiałam ją niestety pousuwać. Był tu taki gąszcz, że szkoda mówić, więc całymi naręczami wynosiłam samosiejki, żeby inne rośliny po prostu miały tutaj jakąś przestrzeń do życia. Teraz wygląda to tak fajnie, zwiewnie, ażurowo, ani za dużo, ani za mało, więc jest ok. To, co teraz widzicie, to młoda rabata zachodnia. Ona tu w zeszłym roku przeszła ostrą metamorfozę. Jest to rabata po brzozach. No i zobaczcie, to co tu się dzieje, przerosło moje oczekiwania.
Młode rośliny, które tutaj sadziłam, wyglądające wtedy jak patyczki, jakieś takie mizeroty, w tym roku już pokazały, na co je stać. Są zawilce, młodziutkie hortensje, no i wielkie moje zaskoczenie, czyli róże balerina. Zobaczcie, jakie piękne i długie bicze wypuściły te róże i jak fantastycznie teraz zdobią. Z daleka wyglądają jak floksy, jak jakaś fajna odmiana hortensji. A tymczasem jest to róża. Róża balerina. Wśród hortensji i róż posadziłam penstemony z własnego wysiewu. To są te ciemno takie buraczkowo, jakby to powiedzieć, bordowe liście, ale tak czy siak utworzyły ładne kępy. Więc jestem pod wrażeniem. Zobaczcie, jakie ładne. Natomiast za różami, za hortensjami już kwitnie szałwia omszona w odmianie Caradonna. Jeśli ktoś obserwował moje filmiki, to przesadzałam ją tutaj w czerwcu albo pod koniec czerwca, jakoś tak, po jej pierwszym kwitnieniu. Poobcinałam wszystko praktycznie do gołej ziemi i przesadziłam tutaj wzdłuż całej długiej rabaty. No i już zaczyna pięknie tłoczyć kwiaty. Oczywiście na niższej wysokości niż za pierwszym razem, ale jak dla mnie to ona mogła właśnie by taka być i nie strzelać na metr w górę, tylko pozostać na takiej wysokości pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów. Ale jak wiecie, w tym roku ta szałwia zaszalała i wystrzeliła na ponad metr w górę. Trafiła tutaj z rabaty południowej i mam nadzieję, że w tym miejscu będzie już dużo grzeczniejsza. Na tych moich zmiksowanych rabatach nie może zabraknąć oczywiście kocimiętki. Kocimiętka zregenerowała siły, odbiła i zaczyna sobie kwitnąć. A w całym tym towarzystwie do kwitnienia powolutku szykują się oczywiście moje ukochane rozchodniki okazałe.
Jeśli chodzi o rozchodniki okazałe, to muszę Wam pokazać ten bajer. Myślę, że większość z Was go zna. Jest to odmiana Rainbow Xenox. Ale zobaczcie, jaki ma fantastyczny kolor liści. Zupełnie coś innego niż zwykle. Takie bordowo-buraczkowe liście. On sobie tutaj rósł w towarzystwie penstemonów, ale je powycinałam, ponieważ wybujały również za wysoko. Przycięłam, teraz już sobie odbijają. W tym czasie pięknie się właśnie prezentuje ten rozchodnik okazały. No i tutaj samosiejka maruny. Tutaj, moi drodzy, rabata południowa. Rabata południowa, z którą <laughs> walczę już któryś rok i różne przechodziła swoje etapy. W tym roku tutaj było mnóstwo kocimiętki i szałwi Caradonna, ale tak jak przed chwilą mówiłam, przesadziłam większość tych szałwi stąd i w czerwcu posadziłam różyczki, różyczki defery. I zobaczcie to, co tutaj się dzieje w połączeniu z supertunią Hot Pink. Rabata zaróżowiła się na maksa. I taki melanż właśnie tego ciemnego różu z jasno-różową różyczką dał taki oto efekt. Samo kwitnienie tych młodych różyczek defery to po prostu zwaliło mnie z nóg. No nie spodziewałam się, że już w tym samym sezonie i w tak krótkim czasie od posadzenia ona zacznie kwitnąć. Wypuszcza mnóstwo młodych pędów, więc za rok o tej porze w tym samym miejscu, no mam nadzieję, będzie już chmura przepięknych takich bibułkowych kwiatuszków. Tak się z daleka prezentuje ta moja różowa rabata południowa. A tutaj w tle do kwitnienia szykują się oczywiście rozchodniki okazałe. A na samej góreczce barbula w takim właśnie żółto-limonkowym kolorze. No dobrze, idziemy dalej, bo nie wiem, ile ten spacer dzisiaj będzie trwał. Chciałabym Wam pokazać wszystko, ale nie wiem, czy damy radę. Tutaj zobaczcie, rabata przy garażu. Też ją tworzyłam tej wiosny. No i już fajnie, fajnie zdobi. Tutaj główną gwiazdą jest bodziszek Rozan, który o tej porze wytworzył takie fajne poduchy kwiatów.
I jest teraz główną ozdobą. Wycięłam już czosnki główkowate. Został właśnie ten bodziszek. W tle są młode miskanty i wśród nich już przekwitająca trojeść krwista w odmianie Cinderella. I tutaj ta sama rabata, tylko z drugiej strony. Dalsza część ogrodu to u mnie rabaty mieszane, na których mnóstwo się działo i mnóstwo się dzieje. Ale powiem Wam, nie wiem co się <laughs> dzieje, ale w tym roku strasznie szybko wszystko przekwita. Dosłownie to jest moment i kwiaty się zmieniają jak w kalejdoskopie. Dopiero były szałwie, kocimiętki, a już to wszystko dawno przekwitło, przycięłam i oczywiście kocimiętki i szałwie poodbijały i już tłoczą świeże kwiaty. Tutaj zobaczcie, kocimiętka Amelia, kwitnąca tak bladoróżowo, ale już startuje i kępy mają około trzydzieści do czterdziestu centymetrów wysokości. Po drugiej stronie, uwaga, żeby nie było zawirowania, rabata z daliami, taka rabata trawiasta. Tutaj przycinałam wszystkie kocimiętki w odmianie Six Hills Giant. One też fantastycznie odbiły, mimo tej okropnej suszy, która była i w sumie nadal jest. Dzisiaj w nocy przeleciał taki bardzo drobniutki deszczyk i to tyle. A tak w ogóle to naszą okolicę strasznie męczyły susze. No i wracając do tej kocimiętki. Zobaczcie, jaka już duża. Tutaj to już jest pięćdziesiąt centymetrów wysokości. No i zaczyna kwitnąć świeżutkimi kwiatuszkami. Natomiast dla porównania zostawiłam sobie takie kępy nieprzycięte i pokażę Wam, jakie to są babajagi o tej porze. Jeśli się ich nie przytnie, zostawi, zlituje nad kwiatami, to później zamiast zdobić, to po prostu straszą. Na tej rabacie trawiastej, jak zauważyliście, mam dalię. Pięknie już teraz kwitną. Jest tu kilka odmian, ale jak tak na nie patrzę, to już widzę, że to są jakieś pomyłki. Zupełnie nie to, co chciałam, bo nie zamawiałam ani pomarańczowych, ani żółtych, natomiast się tutaj pojawiły. No ale jak już są, to są, trudno, muszą być.
Wsadziłam, rosną, niech rosną. A na drugi rok zobaczymy, czy je będę sadzić dalej, czy nie. Tak czy siak w takim miksie kolorystycznym, no to fajnie tutaj się teraz dzieje. No i tutaj wysokaśne sadźce purpurowe, które w tym roku, mimo tej suszy, naprawdę urosły w siłę. Sadziec purpurowy ma to do siebie, że jak mu braknie wilgoci w glebie, to opuszcza listki, ale tutaj widocznie dał radę i bardzo ładnie się prezentuje. Z drugiej strony też sadźce, dalie i trawiasty miks. Teraz idziemy na najbardziej bujne rabaty w moim ogrodzie, czyli rabaty wywijasy. Wczoraj przeleciałam z kosiarką, żeby zebrać sobie trochę ściółki. No i tak latam z tą kosiarką, latam i patrzę, matko moja, werbena patagońska już taka wielka. Tutaj rudbekia Goldsturm, która zwykle gdzieś tam zakwitała pod koniec sierpnia. Tutaj już jeżówki, które tak naprawdę zaczynają już się przebarwiać. Kolor ich blednie, więc powolutku będą przekwitały. I tak lecę po tych ścieżkach, lecę, lecę. A tu znowu rudbekia Green Wizard, czyli ta o tych szyszkowatych kwiatostanach. Właściwie już sypie nasionami, wszystko przekwita. Tutaj ta rudbekia żółta, Goldsturm. Gdzie to zwykle kwitło gdzieś tam pod koniec sierpnia, teraz już się obsypało kwiatami. Marchew dara przekwita. Rabaty wypełniają się właśnie werbeną patagońską. Gdzieś tam już w oddali sadziec. Także po prostu szok. Tak się to wszystko szybko dzieje. A teraz pójdziemy na inną część tych wywijasów i pokażę Wam dzielżany. Jakaś pani prosiła, żeby je pokazać, jak one teraz wyglądają. Wyrosły pięknie, ale też powinny kwitnąć dopiero pod koniec sierpnia. Może tu jakoś wlezę. A tymczasem zobaczcie, one już zakwitają. Te wzorzyste, kolorowe kwiaty to są właśnie dzielżany jesienne z nazwy. A tymczasem jeszcze mamy lipiec, a one już kwitną.
Musiałam się przetransportować, żeby tak się nie zadyszeć. Zobaczcie, tutaj miks jeżówkowy, a tutaj kolejna kępa dzielżanów, już trochę niższych, bo tamte, które Wam pokazywałam, to mają metr osiemdziesiąt wysokości. Te myślę gdzieś tak metr czterdzieści, ale też już wypuszczają kwiaty. A tutaj zobaczcie taki śmiałek. Śmiałek, który teraz tu mi tak fajnie wypełnia te rabaty. I jest to odmiana Palawa. Bardzo Wam go polecam, jeśli uda się dostać, ponieważ on późno kwitnie. Normalnie śmiałki to już dawno przekwitły, zrobiły się takie szare, burę miotły, a ten sobie tutaj kwitnie takim właśnie puszystym, puszystą chmurką. Dalej, marchew dara już powolutku sobie przekwita, a tutaj idziemy, idziemy, idziemy i zobaczcie, słońce na rabatach, czyli rudbekia owłosiona, ta jednoroczna. To są wszystko samosiejki, ale to jest zaledwie któraś część z tego wszystkiego, co tutaj się wysiało. Gdybym nie powyrywała samosiejek, no to tej rabaty nie byłoby widać. Tak się bujnie wysiała. Wpakowała się tutaj pomiędzy trawy, pomiędzy marcinki i sadźce. No i pięknie wypełniła taką plamą kolorystyczną dużą część rabaty. No i już tak prawie, że na koniec dzisiejszego nieco chaotycznego spaceru chciałam Wam pokazać arcydzięgiel. Oj, jaki tu trzmiel. Zobaczcie, to jest ten bajer bordowo kwitnący, ale to, co na nim się tutaj dzieje, to jest po prostu jeden wielki ul. Radość dla bzykaczy i zapylaczy. Bardzo miododajny, więc wszelkie takie pożyteczne owady, no to mają tutaj raj. A kiedy słońce wyjdzie, no to już całkowicie jeden wielki bzyk na tym arcydzięglu się dzieje. Gdyby ktoś nie wierzył, to zobaczcie, wróciłam tutaj po godzinie <laughs> i po prostu szał ciał tutaj się dzieje. Pszczoły, jakieś osy, Muszki, biedronki, no wszystko tutaj siedzi i korzysta z całego dobrodziejstwa tejże rośliny. Koniec lipca, początek sierpnia to na moich rabatach jeden wielki przepych kolorów, faktur, odcieni. Także cieszę się z tego wszystkiego niesamowicie, no i obserwuję zmienność przyrody. Tutaj, jak widzicie, już powoli startują marcinki, więc szok i niedowierzanie. No ale w tym roku wszystko zupełnie inaczej się dzieje niż bywało to w latach ubiegłych. Także, no cóż, trzeba to zaakceptować, no i cieszyć się z tego, co daje nam natura. Jedno przekwita, drugie zakwita. Następuje wymiana w przyrodzie i to jest po prostu fenomenalne. Coś przytniemy, coś odbije, coś wytniemy, coś innego się pojawi. I jest to po prostu fascynujące. Tutaj idziemy w tej chwili do szałwi omszonych. Zobaczcie, po przycięciu do zera pięknie wszystko odbiło, cudnie kwitnie, no i jest wielkim pożytkiem dla owadów. Normalnie gdybyśmy zostawili te kocimiętki i szałwie, stałyby teraz takie brzydkie chochoły na rabatach, a tak pojawił się kolor, wrócił fiolet. Lada dzień będzie tutaj fioletowa kocimiętka, więc znów te rabaty ożyją. A teraz powędrujemy sobie do tych kocimiętek, które, jak Wam mówiłam, zostawiłam dla eksperymentu. No i zobaczycie, jak one teraz wyglądają. No, to jest właśnie taka przykładowa kocimiętka, którą sobie zostawiłam już na tyłach rabat, żeby po prostu zobaczyć, <laughs> przekonać się wizualnie i na własnej skórze, czym grozi zlitowanie się i nieprzycięcie takich kęp. No jest różnica, nie ma co ukrywać, jest różnica. Najdalsza rabata w ogrodzie, którą przeznaczyłam na róże, no w tej chwili nie prezentuje się zbyt oszałamiająco, gdyż przycięłam wszystkie róże po kwitnieniu, a przycięłam je mocno, żeby poszły w nowe pędy, żeby odbiły pełnią, pełną parą, więc tutaj nie ma w tej chwili co oglądać, jest zielono, ale już lada moment, lada dzień będą kwitły i kocimiętki, i szałwie omszone, także znów tutaj się coś fajnego zadzieje.
I jeszcze miałam Wam pokazać jedną bylinę, która o tej porze u mnie fajnie zakwitła. Jest to krwiściąg kanadyjski. Zobaczcie, to jest ta bylina o kwiatostanach podobnych trochę do liatry kłosowej, no ale zdecydowanie jest to wyższa roślina. Tutaj ma gdzieś sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu centymetrów, jak tak patrzę po ogrodzeniu. O takich biało-kremowych kwiatostanach. A niby nic takiego, ale też miododajna, oblegana przez zapylacze. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy spacer. Jak widzicie, sporo się dzieje. Na drzewach dojrzewają też owoce. W warzywniku zbieram warzywa, czyli aktualnie pomidory, ogórki, zatrzęsienie cukinii. Pojawiła się też już fasola tyczna w odmianie mamut, więc mamy z tego sporo pożytku. A, tutaj właśnie jeszcze pokażę Wam te rabaty, które szykowałam sobie pod nasadzenia różane. Zobaczcie, jak fajnie <laughs> wyglądają te młodziutkie kocimiętki, które tutaj przesadzałam i dzieliłam. No, ładne kępki. Także już oko cieszy taki widok. Miałam przesadzać kocimięty, te wysokaśne tutaj Walker Slow, ale chyba je zostawię. Niech ono se-, one sobie będą tak z daleka od brzegu, żeby się nie okazało, że potem jak posadzę róże, to mi to wszystko przytłoczą. Także może niech sobie będą w oddali, a tutaj przy samym obrzeżu jest odmiana Persian Blue, czyli taka niska, kompaktowa kocimiętka. Mam nadzieję, że fajnie się wpisze w te różane moje przyszłe <laughs> rabaty. No, na róże jeszcze muszę trochę popracować. No niestety powoli to wszystko się dzieje, ale mam nadzieję, że do jesieni, kiedy będą już róże dostępne z gołym korzeniem, no to jakoś uda mi się tę sytuację ogarnąć. No i na koniec dla miłośników tematów warzywnych taki krótki przegląd warzywnika. Szklarni, pomidory i papryka. Zbieram, wykorzystujemy na bieżąco.
Tutaj taka rabata ogórkowo-cukiniowa. Ja nie pryskam tych moich warzyw, więc ich żywot też prawdopodobnie będzie krótszy. No ale jak już coś zjeść, to niech będzie to ekologiczne, a nie zlane opryskami. Cukinii to mam w tym roku zatrzęsienie i huk, już nie wiem komu rozdawać. Tutaj już zaczyna się fasola mamut, więc może jutro już coś tu się uda zebrać na obiad. O, zobaczcie, jaki <laughs> fajny tunel z tych fasoli się utworzył. No super to wygląda. No i tutaj reszta naszego warzywnego towarzystwa. Tu, tu, tu oczywiście ozdobniki na płotkach, powojniki dla dekoracji. Tak, żeby nie było nudno i żeby coś się działo. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że taki spontaniczny spacer Wam się podobał. Dajcie łapki, jeśli tak. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali od początku do końca dzisiejszego filmiku, bo było długo. No ale chciałam Wam pokazać, co tu się dzieje właśnie na końcówce lipca. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!